Gdy Pomorze nie pomoże, to pomoże morze. A gdy morze nie pomoże, to pomoże las. Jak Pomorze nie pomoże, to pomoże morze. A jak morze nie pomoże, to pomoże Gdańsk.
No to zaczynamy. O, pani Anastasja Astapowicz, dzień dobry.
Dzień dobry.
No to pierwsze. Od razu przeczytam ja, a potem pani, ok?
Okej.
Czarna krowa
Czarna krowa
w kropki bordo
w kropki bordo
żuła trawę
żuła trawę
kręcąc mordą.
Kręcąc mordą.
Czarna krowa w kropki bordo gryzła trawę, kręcąc mordą.
O kurde, jak pięknie!
Jeszcze raz, czarna krowa, tak?
Czarna krowa
Kropki bordo
w kropki bordo
żuła trawę
żuła trawę
kręcąc mordą.
Kręcąc mordą.
Idziemy dalej. Pan Dmitry. Król Karol
Król Karol
kupił królowej
kupił królowej
Karolinie
Karolinie
korale koloru koralowego.
Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego.
Jeszcze raz. Korale
Korale
koloru
koloru
koralowego.
Koralowego.
No to idziemy dalej. Pani Ella, dzień dobry. Proszę przeczytać ten łamaniec językowy. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
W trzcinie, bardzo dobrze. Dosłowno to переводится как в Szczebrzeszynie, город такой Szczebrzeszyn, ну, наверное, выдуманный, или деревня есть Szczebrzeszyn. Chrząszcz — это хрущ, майский жук, chrząszcz. Brzmi это как он издает звуки, звучит, поет. W trzcinie, w kamyszach, w suchoj trawie.
W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie.
Dalej, pani Ella, następny łamaniec językowy dla pani.
Czy tata czyta cytaty Tacyta?
Czy tata czyta cytaty z Tacyta?
Bardzo dobrze. Teraz łamaniec językowy, człek.
Człek człekokształtny i człek nieczłekokształtny.
Okej, dobrze. I teraz ostatnie będzie, to może pewnie pani akurat Wiktoria poczyta, nam pomoże. Gdy pomoże, nie pomoże.
Gdy pomoże, nie pomoże, to pomoże może, może. A gdy może nie pomoże, to pomoże może las.
Pomoże, może las. Super. Bardzo dziękuję. Kto chce teraz poczytać? O, dobrze. Pani Lilia. Proszę wybrać jakiś łamaniec językowy i go przeczytać.
Pierwszy.
Pierwszy, proszę.
Czarna krowa w kropki bordo żuła trawę kreca Morda.
Kręcąc mordą.
Mordą.
Bardzo dobrze. <laughs> Okej. Pani Nastasia.
А я хотела последнюю почитать.
Pani Bardzo proszę.
Tak. Gdy pomoże, nie pomoże, to pomoże, może, morze, a gdy morze nie pomoże, to pomoże, może las.
Bardzo dobrze. Tylko wszędzie o, tak?
O, bardzo dobrze.
Gdy pomoże, nie pomoże, tak?
Pomoże. Nie pomoże. Da, tak.
Kiedy piszemy o, to też czytamy o. Когда мы пишем о, также читаем о. Это правило польского языка. Okno, mleko, pomoże, nie pomoże. A wie pani, co to znaczy? Bo ten łamaniec językowy ma swoją kontynuację. Еще у этой скороговорки есть свое продолжение. Gdy pomoże nie pomoże, to pomoże może morze. A gdy morze nie pomoże, to pomoże może las. A gdy las nie pomoże, to pomoże może Gdańsk.